O.
Powrót.
I zrzucić tu te, nie? Zasoby, myślę. I lecieć dalej.
Jak? Dlaczego tak mnie... Jej!
Tesla, Tesla!
O, no a ja, ja to już nic nie mogłem zrobić. <laughs> Myślałem, że to tylko mit, ale widzę, że jednak... Jednak nie. No. Kurna, przerwaliście mi.
O, kogoś odrzuciło.
Tak, przerwaliście mi salutowanie. Paskudy jeden.
No to...
Zostaw, zostaw to, kurwo, szmot. O kurwa!
Tymczasem ja...
Zobaczę, czy mogę ci w taki sposób rzucić te... E, stun, stunuję ich. Są mną, mną zainteresowani.
Żartujesz sobie?
<laughs> No nie, no, atakują mnie. Chcą mnie atakować. A jestem pod ziemią, no to nie ma, nie ma jak. A ja strzelam do nich.
Zaraz rzucę tam pincetę na nie.
O, czekaj. Kurwa. Gra właśnie stwierdziła mnie, że mnie uratuje. Eee, watch out? Niech ty! <laughs>
It's locked. Hellpods prime.
Jak się wszyscy rzucili, widziałeś?
Engaging orbital thrusters.
Nie ma. To jest. Aha.
To zrzucił, ledwo wyłuskał. <laughs>
<laughs> Nie, to było wszystko zaplanowane. Ale nie podniosłeś, nie, uda, nie da się.
Nie da się. Chyba że...
A.
Co ty zrobiłeś?
<laughs> Tak, idealnie. No wybuch! A, no ale nie w tą stronę wybuchaj! <laughs> Trochę poczekać.
Się palić, się marnować.
Wow!
Kurwa, zapomniałem, że to wybucha i podszedłem.
<laughs> No mnie też ładnie wyjebało w kosmos. Wow! Zabiłeś go na śmierć.
Nic nie widziałem.
O kurwa! O.
Leci! O. O. Okej. I chuj. Po, polatałem sobie. Uważaj, bo tam na górze. A, to... O. Widziałeś to? Au! Wow. O! Świetnie. Świetnie to zaplanowałem. Eee, ale jakim kurwa cudem?
Co?
Mogę jebnąć? <laughs>
Czekaj!
Ale to ja chciałem jebnąć. To to kurwa jebnąć. A tak, kurwa, osiem sekund, jasne.
No i co? Zdążyłem. <laughs> Jeszcze te próbki zdążyłem zebrać.
O, nie tak. A tak. <laughs> Ale on jest mój. Ała, no kurwa, no ja... Jakiś jebany cooldown.
Tak jest. Zajeb mu, wyładuj agresję. Gdzie jest mój szpej? Kurwa, jakiś...
Ja pierdolę.
Ale cię usmażył.
I tak nie dorwał, no. O!
O kurwa.
O!
Gdzieś z dupy wyszedł nagle.
O! Tak, tak, właśnie obok nas.
No, podnieś ten dziób. Dziękuję. Jeszcze żyjesz.
Żyje. Ciągle żyje.
Ale jeszcze, jeszcze chwila i będzie martwy. Dobrze.
Śmierć.
Zapity na śmierć. Uuu. Okej.
Coś.
Okay. O!
O kurwa. <laughs> Gdzieś z dupy wyszedł nagle.
O! O! Tak, tak. Właśnie obok nas. <laughs>
Wierzę.
Au! Au! <laughs> Zostaw mnie! Kurwa. Odsuń się, bo rzucam granat. Tam. Okej. Okay. <laughs> Ostrzegałem.
Czyżby się miało nie udać komuś? No tak.
Wsiadłem.
No kurwa, cud, że przeżyłeś to.
Nie mów hop. Się nie skończyło. Już? Koniec, kurwa? Aha.
<laughs> Mówiłem, kurwa.
Ale, ale kurwa, osta ostatni pocisk.
Mówiłem.
<laughs> Ostatnim strzałem.
Poświęciłeś się.
Ostatnim strzałem. <laughs>
Czym?
Wybuchająca beczka.
Nie, możesz to tylko opuścić.
<laughs> O tak.
Weź to kurwa opuścił.